No ale to nic. Sylwek, musimy się spotkać. Nie pisałbym do ciebie, gdyby to była pierdoła. Jesteś za sprytny, żeby to była jakaś podpucha związana z Boxdelem. Nie jest i przekonasz się o tym. Je coś... A, co ważne, on mówi, że to nie jest jakaś podpucha związana z Boxdelem. Przecież ta walka miała być związana z Boxdelem. Okej. Nie jest i przekonasz się o tym, jest coś na rzeczy. Coś tak bardzo istotnego, że to spotkanie musi się odbyć. I gwarantuję, że będziesz po nim zadowolony. Właściwie to nie musisz na nim nic mówić, tylko mnie wysłuchać i coś zobaczyć. Gral. On mówi wprost, że to jest gral, a gralami to mówimy jakieś turbo ważne rzeczy odnośnie dram, nie? Więc czy nazywałby gralem to, że zawalcz z Boxdelem na gali? <laughs> Nie wiem. Zadzwoń, jeśli masz jakieś wątpliwości, a jestem przekonany, że na bezpośrednim spotkaniu wszystko zrozumiesz, bo zobaczysz, o co chodzi. Chcę ci przekazać teczkę prawdy. Niech winni dostaną to, na co zasługują. Niech winni dostaną to, na co zasługują. I trafi ta, i trafią tam, gdzie ich miejsce. Że winni trafią gdzieś tam, gdzie ich miejsce. Można się domyślać. Szymon, witamy wśród wilków. Au. Do spotkania zachowaj to dla siebie. Po spotkaniu wylecę, bo zrobi się dla mnie niebezpiecznie. Jeśli udostępnisz te wiadomości, to grozi mi to samo niebezpieczeństwo, bo wiem za dużo. Sorry. <clears throat>
Ajajaj, Sylwek, no nie mogę ci powiedzieć tego przez telefon. Nie mogę ci
Czekajcie, bo tutaj musi być odpowiednia ścieżka dźwiękowa.
tego napisać, ale chętnie powiem ci to na żywo. Pokażę. A jest to szczególnie istotne dla ciebie. Tylko o tym nie wiesz. Dlatego tak bardzo chcę się z tobą spotkać i wtedy wszystko zrozumiesz. No chyba, że koniecznie za wszelką cenę nie chcesz się złapać. No ale wtedy... No kurwa, no nie masz świadomości, ile na tym tracisz. Także prosiłbym cię, Sylwku, o spotkanie. Sylwek, bo ty jeszcze nawet nie wiesz, jak mnie kochasz. I to nie, nie że tak, że powiesz mi po spotkaniu lubię cię. Albo na przykład jednak jesteś w porządku gościem, albo coś takiego. Ty mi powiesz, użyjesz tych słów. Z twoich ust padną
Gdzie są... Czekajcie. Gdzie są twoje ucięte wiadomości? Ja mu kurwa nie odpisywałem. <laughs> Po prostu.
słowa. Kocham cię, Amadeusz. Kocham
On ze sobą gadał sam przez kilka dni.
cię, Amadeusz. Because I have everything what you need.
Ehm, a jeśli myślisz, że to podpucha, to przysięgam na życie własnej córki, na własnej córki, mojej ukochanej Mii, że nie stoi za tym ani Boxdel, ani nie stoi za tym Fame. Przysięgam ci, że nie ma tam żadnego haczyka. No, powiedzmy, że święta przyszły trochę wcześniej. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że w nawet jednej setnej procenta się nie spodziewasz, z czym ja do ciebie przyjdę.
E, Makler, witamy wśród wilków.
To ci gwarantuję, że się nie spodziewasz. Niektóre rzeczy, o których myślisz, faktycznie mogą być w jakiś sposób powiązane. Ale ja przychodzę do ciebie z ciasteczkiem wypełnionym przepysznym kremem, tak zwany creme de la creme. A ty pewnie myślisz, że ja przy-, chcę przyjść do ciebie z nożem. I żeby nie było, to jest oczywiście metafora. Mam w stu procentach dobre intencje. I kurwa, nigdy nie miałem tak dobrych intencji wobec ciebie. A resztę ci powiem na spotkaniu, umówmy się. Co, byku, bo to bez sensu się przeciągać, jeszcze mówiłeś, że zaraz wyjeżdżasz, więc jest ostatnia chwila, a uwierz mi, że chcesz to spotkanie odbyć, bo się zdziwisz. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że ty nawet nie wiesz, jak bardzo chcesz to spotkanie odbyć. <laughs> Ty się kurwa nie spodziewasz po prostu. No. Dawaj, Sylwek, złapiemy się, co? Uwierz mi, tu nie chodzi o to, że czego nikt ci tyle nie da, ile Amadeusz ci obieca, nie? Tylko powiem ci tak. Nie jesteś w stanie nawet wymarzyć sobie tak pięknych obietnic, jakie ja ci przyniosę podane na tacy. A co za to chcę? Kurwa. Najdziwniejsze w tym wszystkim jeszcze bardziej jest to, że nic. Ale na spotkaniu ci wszystko powiem.
Kuśmir, witamy wśród wilków.
Co do warunków, to się totalnie dostosuję, gdzie, co, jak. Możesz sobie mnie przeszukać. To nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Mogę być w samych gaciach, kurwa, nawet przez jakiś czas i założę ubrania, które, nie wiem, wręczysz mi ty, czy cokolwiek. Tylko po prostu, kurwa, no to spotkanie się musi odbyć i ty nie masz świadomości tego, że się musi odbyć, a ja nie mogę ci tego powiedzieć przez telefon i jesteśmy w takiej patowej sytuacji. Daj dzisiaj znaka, co? Im szybciej się złapiemy, tym lepiej. I to nie lepiej dla mnie, bo mi się nigdzie nie śpieszy.
Tylko no jest coś na rzeczy po prostu. Jakbyś sobie miał wybrać jeden prezent do końca tego roku, najpiękniejszy, jaki sobie możesz wymarzyć, ba, nawet do końca następnego roku, nie? To ja ci go właśnie przyniosę na spotkanie. On nie tylko spełni oczekiwania twojego wymarzonego prezentu, on je nawet przerośnie. Dlatego, kurde, no nigdy ci nie prosiłem o spotkanie. Nigdy się, Sylwestrze, odkąd mnie znasz, nie zgłosiłem do ciebie o spotkanie. I ono właśnie się musi odbyć ze względu na to, co, co zobaczysz na własne oczy. Mm. No i co? Czekam na kontakt.
Przecież to ryzyko nic cię nie kosztuje. Ja nie będę o tym nikomu mówił, bo lepiej jak to pozostanie w ciszy. Z dwoma spe- Czyli okej, on chciał zaproponować podobno walkę i chciał, żeby pozostała w ciszy. <laughs> Czajcie? To miała być taka walka na u, u K S I-a, na, na gali, ale żeby nikt o niej nie wiedział, żeby w ciszy było. <laughs> Z dwoma sprawami się do ciebie zgłaszam. Jeśli, o, z dwoma sprawami się do ciebie zgłaszam. Jeśli się martwisz, to że próbuję oszczypnąć na tym zasięgu, to ci podpiszę N D A i nie wspomnę do końca życia o tym spotkaniu. Tylko się złapmy. Domyślam się również, że jesteś zapracowany, nie masz czasu na pierdoły lub jakieś groszowe sprawy, więc gwarantuję, że nie będzie to zmarnowany czas. Nie chcę się już więcej narzucać i cię męczyć, więc uszanuję twoje decyzje, ale zapytam ten ostatni raz, bo wiem, że na spotkanie się powinno odbyć z ważnego powodu. Sylwestrze, czy znajdziesz dla mnie chwilę czasu? Piwowar, witamy. I tutaj już jak pokazałem to na streamie. No i się zdziwisz, po co się chciałem spotkać. Co ciekawe, wcale ciebie nie okłamywałem. Sam ocenisz, czy było warto, czy nie. Publicznie nie przyznać się, że było warto, ale osobiście uważam, że to była dla ciebie ciekawa sytuacja i byś z niej skorzystał. Tylko nie wiesz, że jakimś cudem mogłem ci ją umożliwić właśnie ja, a ja bym skorzystał na tym w inny sposób. Jakbyś się nie zdecydował, no i to są już jakieś takie jego... I tam dalej są jakieś, że Sylwester, zważaj na słowa, bo mam asy w rękawie. Zaraz tam będą po filmie na tańcule, jak Jacek pozwoli. Już jadę do ciebie. Już jadę, tylko jeszcze muszę tam kilka tych. <laughs> Znaczy okej, żeby nie było, bo Amadeusz teraz powie: Sylwek, ja wcale nie pisałem, że do ciebie jadę. To teraz chciałem nawiązać do memu z wykopu, jak się śmieją, że już jedziesz tam do bliskiej ci osoby, ale że nie możesz dojechać, bo jeszcze musisz wyleczyć kontuzję, nagrać film na tańcule yy, i tak dalej, i tak dalej. Więc to teraz tylko nawiązałem do mema, żeby była jasność, bo zaraz powiesz, a? <laughs> Dobra.